A, stryjaszek, dzień dobry.
Witam z podróży.
Już wstałeś?
Jeszcześ nie spał?
O, dość czasu.
Dzień duży.
Ach, dopiero świta.
Świta, ale w twojej głowie.
No niech i tak będzie.
Chcesz czy nie chcesz żony?
Chcę...
Takiż to więc sposób wyszukałeś sobie?
Ja nic dotychczas nie wiem o sposobie.
Te wycieczki przez okna, te nocne wyprawy?
I cóż?
Powiedz, czy to ładnie, że z domu pan zalotnik oknem się wykradnie, aby noc całą Bóg wie gdzie nie trawić?
Ależ stryjaszku, ja się muszę bawić. Cóż dalej chcesz robić?
Co? Umrę z rozpaczy.
No może cię kocha.
Kocha! <laughs> Umarłem z radości.
Każ więc sobie dzwonić z przezorności.
Ja płaczę, ty się śmiejesz.
Śmiej się i ty razem.
Posłuchaj mnie raczej, nie dręcz tym rozkazem. Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Słuchaj, zapłacz. Nigdy nie iść za mąż.
Szczerze?
Co? Ty się śmiejesz?
Śmieję, bo nie wierzę.
Kiedyż równą odpłacisz mi miarą? Kiedyż ze mną zapłaczesz, Klaro? Klaro? Klaro?
Tak?
Nic więcej?
To tak wiele. Twoje serce bez czucia.
Lwie, tygrysie może.
Nikt go zmiękczyć nie zdoła?
Nie każdy to pewnie.
Ja tak kocham!
A ja nie.
Ja płaczę tak rzewnie!
Ja się śmieję.
Okrutna! Poznasz mnie po stracie!
O, okrutna, sroga niestety o nieba. Uchodźmy prędko, bo tu miłość na czacie.